Cześć, witam wszystkich serdecznie. Wybaczcie kochani, ale nie zdążyłem włączyć wcześniej nagrywania. Jestem na rybkach nad kanałem e, oddzielającym Holandię Północną od Holandii Południowej. Jest to dosyć szeroki kanał, em, około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu metrów. No i wybrałem się po dłuższej przerwie na ryby, ponieważ pogoda była taka sobie, a od swoich znajomych wiem, że kompletnie nic się nie działo. Przyszedłem właśnie na miejsce, zdążyłem rozrobić towar, zarzucić wędki i nie zdążyłem włączyć nagrywania, ponieważ było pierwsze branie. A oto co udało mi się złowić. Piękny, silny, pełnołuski karp. Nie wiedziałem, że tak szybko nastąpi branie, nie zdążyłem nawet włączyć nagrywania. Bardzo ładny, bardzo silny. Może nie jest kolosalnych rozmiarów, ma jakieś sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt centymetrów, ale jest bardzo silny i bardzo nerwowy. Od razu rybę wypuszczam do wody. No i skoro był jeden, może będzie następny. Może powiem kilka słów o tym, na co łowię. Method Feeder, podajnik pięćdziesiąt gram od Mikado, haczyk bezzadziorowy, to jest numer dziesięć. Oczywiście z igłą e, Method Mix e, Dark od Sonubitesa, wymieszany z peletem Epidemią. A na bagnecie Duo Scopex Worms, takie cudeńko.